Cześć, z tej strony Wadi. Zapraszam Was do siedemdziesiątego pierwszego odcinka z gry Enshrouded. W tym odcinku gra ze mną Czita, Dominik i Damian. No prawdę powiedziawszy, jeszcze nie mamy planów dokładnie, gdzie będziemy biegli, no ale gdzieś na pewno pobiegniemy. Zapraszam do oglądania. Kurczę, gdzie by to iść? Dobra, wiecie co? Pójdziemy tutaj, bo tu prawdopodobnie... Dobra, lecimy tędy, tędy.
Bo gdzie mamy się tepa do domu? Do, do, dom poziom pierwszy?
Tak, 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 ja stamtąd lecę w dół i właśnie zaraz będę patrzył.
Tak.
Gdzie jest tam? Gdzie wylecieć? Aha, tam.
trzysta metrów około. Kurczę, mam nadzieję, że to jest jeszcze w górze, a nie we mgle.
A co my idziemy?
No tutaj jest znak zapytania gdzieś w pobliżu.
A, tam.
Daj, w ogóle.
Ty jak się tam to tak daleko już doszedł?
No lecę po prostu.
No bo on tak, on tak speedrunuje właśnie, no.
No z iglicy zleciałem, no.
Nie czeka. A z iglicy?
Ja, z iglicy.
Tfu, nie, tfu, nie z iglicy, kurde. Z domu i biegłem w dół mapy, tak jak wybiegniecie.
A. Dobra, bo już, już i zacząłem iglicy szukać, no.
Nie, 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 nie. O, nawet go widzę z góry. O, będzie mega prosto.
Wadi, ty wskoczyłeś w mgłę, czy ty
Wy, zwykła sklejka.
Nie, jestem na górze.
jesteś...
Dominik do mnie chyba biegnie.
Okej, bo ja tu jest z takich...
Biegnę.
Kotki mnie biją!
Jeszcze żadnego z was nie widzę.
Kotki mnie biją! Kurwa, czemu one chcą?
Ja takie, takie tygryski to ja mam na dwa strzały z różdżki teraz, jak jestem sam tutaj. A jak jest, jestem przy was, to tak z dwadzieścia.
<laughs>
Ja nie wiem, ile mam te tygrys, tygryski, nie wiem, bardzo mam ochotę się z nimi bawić.
A gdzie jest Wadi? Tam u góry?
No nie, no obok.
Szałwie potrzebujemy?
Raz.
Chyba nie. Dominik chyba jest blisko, ale jeszcze go nie widzę. O, widzę go, dobra. <laughs> Dominika.
Biegnie, je, jeszcze kotek za nim.
No właśnie chciałem to powiedzieć, że kurde bierze tego zasrańca za, za sobą. O, odpuścił.
O, odpuścił.
Dobra, czekamy.
Dobra, i tego najebać, bo kurwa denerwuje mnie ten kiciuś. Nie żyje.
Dawaj. Ile mięska żeście mi dali?
Ja to tylko Czita jeszcze.
Mam do was... Mam do celu osiemdziesiąt metrów, nie wiem jak wy daleko. O, dobra, jesteście już tutaj.
Widzę cię już.
Dobra.
Kurde, żebym szesnasty level tak długo bił, to jest porażka jakaś.
O, przywołałem czaszkę przez, przy, przez przypadek. Mam taką umiejętność w sumie. Nawet dwie.
Dobra, tutaj prawdopodobnie jest kolejny y, korzeń mgły. Tylko że nie wiem, czy to nie jest znowu gdzieś na górze. W sensie by trzeba było stąd jakoś wyjść. Ale, ale nie widzę tutaj wyjścia takiego typowego. Nie wiem, czy to trzeba dołem przez mgłę nie iść. Chyba że tędy się wykopiemy tutaj, bo jest...
Nie no, ni chuja. Nie możemy się wytepać?
No to według, według mapy topograficznej to jest niżej.
Ale gdzie chcesz się tepać? No. Dobra, ja się tutaj wykopię i z góry spróbuję tutaj jakoś... O kurde, jak się zjeżdża stąd, no.
Kurwa, zleciałem na dół.
No właśnie, nie? Ślizga się. O, dobra.
Ej, to jest jakaś wielka jaskinia, chłopuki.
No ale tam nic nie ma, bo nie ma żadnego pytajnika ani nic, więc to jest po prostu jaskinia. Może jakaś skrzynia będzie i wybiegasz stamtąd, koniec.
To się okaże. Znalazłem coś.
Lecę do, lecę do Damiana.
Jest tu checkpoint generalnie.
Ja jestem na górze ogólnie.
Ten, ten pytajnik chyba będzie tutaj.
Oznaczono nowe miejsce. Aha, przejście przez jaskinię.
Gdzie wy jesteście?
Pod nami. A mnie dwóch kurde zielony goni.
O, wy w tą mgłę zlecieliście, czy nie?
No. No się tam wpierdoliłem.
A, dobra.
To jest jakaś ogromna jaskinia, przez którą się przechodzi, ale tam jest checkpoint po drodze. Dusząca dziura.
Ten checkpoint.
Generalnie nie chcę tego komentować.
Jaka dziura?
Dusząca. Kontroluj się, chłopie, nie komentuj tego. O, znalazłem ten! Znalazłem korzeń.
No bo jest pode mną, nie kop go jeszcze.
Czekajcie jeszcze. Ja, jeszcze mnie nie ma.
Kurde, gdzie tu najłatwiej będzie wejść? Tędy.
Aha, ja w ogóle nie tu pobiegłem. Czerwona mgła tu jest.
Łocz, ty spadłem.
Dusząca dziura.
Śliznąłem się. Ty to jakiś duży jest.
Dzień dobry. No widzę go.
O, fucking hell.
Ale go kurwa zatłuczemy jak dziwkę.
Wow, ale rypnął.
Uhuhu.
Wow, z każdej strony obrywam.
Nie wiem, co ja trafiam, ale coś dostaję obrażenia. Chyba deski. <laughs>
Też, ale coś tam zostało bite, więc luz.
Chyba ta.
O, spadł. Dominik, jesteś tu na dole?
Nie, no biegnę już. Chyba. A widzę, tam już moby obijacie.
Ej, lisza tu mamy.
Ale zaraz zostanie.
Przebiegnę tędy.
Jestem już koło.
Chodźcie do tego, do korzenia. Dobra.
Już nawaliłem.
No właśnie, żeby nie pominąć nikogo.
Złota skrzynka.
Powiedzieć, że można coś szukać. Coś ciekawego?
Nie. Różdżka osiemnaście. <laughs> Sztylety dwadzieścia cztery.
Lisz, lisz.
Taka do rozłożenia, do rozłożenia przedmiotu bardziej.
Co ci liść?
No już nie masz. No gnoju.
To jest taki śliski podjazd, stąd się ześlizguje, a my to stąd po prostu zleciliśmy to.
No wiem.
Co teraz robimy?
A, skrzynia tu jest jeszcze.
No właśnie chciałem powiedzieć, że można skrzynię.
Dobra.
Generalnie ta, ta dusząca dziura jest jakąś kopalnią.
Teraz będziemy szli tam. Kurde, dobra, się teleportnąłem, ale i tak trzeba tam, więc
Tam jest scena.
Eee, miecz trzydzieści siedem obrażeń albo dwadzieścia cztery obrażeń.
ja nie chcę.
Coś, coś.
Ile obrażeń?
trzydzieści siedem albo dwadzieścia osiem. dwadzieścia cztery.
O nie, nie, to nie.
Ja tam nie używam miecza.
Ty raczej różdżki też nie chcesz, nie?
Jaką masz?
osiemnaście.
A, wy.
Raczej na runy przerób.
No wiem.
O, o.
Sztylety też rozmontuję, bo dwadzieścia cztery.
No, sztylety ogólnie są mega bidne w tej grze.
I czterysta dwadzieścia run. No i to mi się podoba.
Jakbyśmy grali faktycznie, że jakiś jest tankiem i ktoś nawala od tyłu sztyletami, to by miało sens, ale kurde, mam wrażenie, że tutaj te moby nie są na tyle potężne, żeby aż taką taktykę stosować.
Ja gram pod Nemezis teraz.
Po co?
Pod to Nemezis teraz.
Nemezis.
No, to jest, czekaj, to jest pod twardziela teraz gram.
Daj, bo Wadi tam w ogóle kurwa w innym kierunku pojechał.
No czekam na was, jeszcze nie zlatuję. Do Umbrowej Jamy będziemy lecieć na wprost.
A ja mam tam gdzieś jakiś znak zapytania jeszcze po drodze.
Znaczy nie wiem, ja jeszcze raz wam, jeszcze raz wam zaznaczę, tam lecimy.
Dobra, nie liczę. O kurde, dlatego mi się to pokazuje, dobra. Mi się takie tarcze wokół mnie pokazują, jak jest więcej niż trzech wrogów.
To ja też to.
O, grzyb. <clears throat> Ja muszę do góry tu polecić, bo tu mam znak zapytania jakiś.
O dobra. Wszyscy idą tam, to idę też.
Czekamy na nich. Jak będziecie blisko, czyli za chwilę. Dobra, zaznaczam jeszcze raz. Tam lecimy.
Ja lecę tą. Znaczy, nie do końca polecę, tak. O, właśnie kliknąłem. <laughs>
Jebaniec.
La la la.
O kurwa, ty. Czerwona mgła. Nie, nie mam gdzie wylądować teraz. O, dobra, dobra.
Na prawo bądź na lewo, spokojnie. Ona jest tylko na środku.
Dobra, dobra, tu wyląduj, na spokojnie.
Dobra.
Ja na ścieżce wylądowałem.
Nie, bo ja, ja bym, ja tam bym nie doleciał właśnie, bo źle poleciałem.
I jak zobaczycie jakieś te takie grzyby, to weźcie je zabijajcie, bo właśnie one mają te gruczoły amoniaku czy coś takiego.
Miód znalazłem.
Tam jest grzyb, ale za wysoko.
Ty, jakie te pszczoły są w ogóle mocne.
No, Wadi sobie wali grzyba.
Muszę zaczekać.
Ty potrzebowałeś z grzybów?
A tutaj za Dominikiem jeszcze jeden leci, ej.
Miąższ gołąbka miętowego.
Jo, tylko przez to przeleciałem, a ja nie mam, a, czy... Co?
Zakaszlał, jakbyś w tym grzybie był.
No tyle tam.
No bo był tym grzybem. Ej, jak kopiesz te, te cholerstwa, to wylatuje z nich ten miąższ.
No wiem, bo właśnie dzięki temu ulepszyłem ognisko. Dobra, to musi być gdzieś tutaj z tej strony. O, widzę. Chodźcie tu, gdzie ja jestem i już stąd widać nawet ten korzeń mgły.
Tam, dobra.
No. Znaczy nie wbiegajcie jeszcze do środka, bo jeszcze cheaty nie widzę tam. A, dobra, biegnie.
No, kopię, kopię grzyby.
Za wami.
Dominik, biegnij, zabijaj wszystko.
Na dole jest skrzynia.
No to bierz ją.
Dawaj, cwaniaki.
To jeszcze nie rozwalaj ten... Tego korzenia.
O, spodnie ptasznika i hełm ptasznika.
To już chyba mamy.
Cztery umiejętności.
Achievement. Odchwaszczanie wyżyn koczowników. Oczyść wyżyny koczowników z czegoś tam.
Ja nie dostałem. Smutno.
Buty mistyka.
O, to jest coś do czytania, Wadi.
Yy, idę.
Eee.
Czytam. Pogłoski o umbrowej jamie. Witaj, Emmo.
Możecie wziąć to, bo mi się nie chce syfu nosić.
Dziwnie było cię spotkać na rynku, w miejscu, w którym w ogóle nie powinno cię być. Ale udało mi się umieścić tę wiadomość w przesyłce do umbrowej jamy i mam nadzieję, że będziesz pierwszą osobą, która je zna- ją znajdzie. Choć rozmawialiśmy krótko, to widać, że jesteś uczciwą kobietą. Dlatego pogłoski o tym, że Umbrowa Jama jest godnym pożałowania i pełnym okrucieństwa miejscem, nie mogą być prawdziwe, co? Słyszałem tyle historii o złodziejstwie i korupcji. Mam szczerą nadzieję, że osiągniemy porozumienie w obliczu zmian w świecie, które następują na naszych oczach. Być może potrzebujemy się wzajemnie, by przetrwać. Proszę, odpowiedz na moją wiadomość. Carlos.
To następne jest Wadi.
To jest generalnie historia faceta, który wychowuje swoje dziecko.
Hm.
Rozmawialiśmy krótko, ale wydajesz się porządną kobietą.
Dobra, czytam. Oj, coś mnie atakuje.
Już.
Dobra. Wybór miejsca pochówku. Amber znaleziono martwą w azylu Surata. Uciekła tam z nadzieją na lepsze życie, lecz takie głośne i cnotliwe dziewczyny nie przetrwają długo w dole pełnych żmij. Oboje jesteśmy zdruzgotani i zrozpaczeni. Jej matka ledwo potrafiła wstać z łóżka. Potrafi wstać z łóżka. Ja jako mąż i ojciec zgodziłem się wybrać miejsce, w którym ją pochowamy. Myślę, że drzewo za naszym domem będzie odpowiednie. Cichy sad nad rzeką. Uwielbiała tam siadywać i rozmyślać. Była taka mądra i elokwentna. Bez jej wdzięku i blasku jesteśmy niczym. Rozważania nad napisem na jej, na jej nagrobek są dla mnie czystą torturą. Moje serce jest tak ociężałe od bólu, jak gdyby zmieniło się w kamień. Jak gdyby zamieniło się w kamień.
To następne Wadi jest.
O kurde.
<laughs>
Ty też kurwa nie umiesz.
No nie no, Wadi lubi czytać.
Nasza najdroższa Amber, gdziekolwiek zawędruje twoja dusza, pamiętaj, że błogosławiłaś, że błogosławiłaś nas blaskiem jaśniejszym od pradawnego płomienia.
Masz piękną broń.
Kurde, ile tych robaków tu lata. W ogóle tam na dole coś jest. I właśnie zaraz będę tam leciał, tylko te głupie robaki mnie ciągle atakują.
Pierdoliłem się na dół.
A, tu czytaj.
Hm.
Ja to się bawię. Nie?
Biorę. Narzędzia kowalskie. Kolejne. Coś tu łazi.
Jezus, zawał miałem.
Zadanie zakończone. Prośba od kowala.
O, no to <laughs> może dla ciebie to jest końcówka misji. My już ją wcześniej zrobiliśmy. Ciebie nie było, więc pewnie dlatego dopiero teraz ci zaliczyło.
Super.
O, coś tu jest do czytania chyba? Tak. Albo i nie. Do wzięcia. Kurde.
Ej, co to jest?
Nie wiem, gdzie jesteś.
No dobra, to pewnie się rozwala. Nieważne, wygląda trochę jak portal.
Kurde, jestem cały czas we mgle.
Dzięki.
O nie.
O, masz do czytania.
No nie. Gdzie masz do czytania? Kurde, jak to jest do tego, żeby odzyskać ten.
Tu.
Nie, to już czytałem, bo mam na szaro.
A, to ja nie czytałem.
No to czytaj.
To przeczytam.
<laughs>
Tutaj, a tutaj też przeczytałeś to?
Eee, przecież to nie jest do czytania.
To. Tu.
Tak.
Do ojca. Tak.
<laughs> Jak nie świat. Do ojca.
Biegnę dalej.
Kurde. W ogóle by trzeba było lecieć chyba tam i stamtąd dopiero można się teleportować.
Ale ty wymyślasz.
No właśnie.
To portal można było się już dawno tam.
No bo tutaj już nic więcej nie ma właściwie.
Było, było trochę miejsca.
To jest... O, tutaj gdzie ja jestem teraz.
O, fucking hell.
Dobra, jestem tutaj. Tak patrzę jeszcze na szybko, czy gdzieś można by się teleportować, żeby coś zrobić, ale... Hmm.
Jest ta lokalizacja arkusza muzycznego.
No ale to później pójdziemy.
Czemu? To jest blisko domu.
Ja tam nic nie mam.
Idealnie.
Tam, gdzie teraz zaznaczyłeś, jest tawerna Długa Droga. Tam nic więcej nie ma.
Ja mam podkurzacz i lokalizację arkusza muzycznego. Czy to ty coś tam masz? Bo ty coś mówiłeś.
Czekaj, bo się bije.
Myślami.
<laughs> Eee, w którym miejscu? Tak, mam coś tam, no. Ale tutaj dosyć blisko jeszcze mam e, potrzebne stanowisko garbarskie.
Ej, no to wy jesteście po prostu w tyle pewnie, nie zrobiliście tego, co my.
Pewnie tak.
No, bo tam, tam gdzie zaznaczyłeś, jest kryjówka lupy.
Tak, no jak jest.
I tam, z tego co pamiętam, jest takie mini miasteczko i matrona łazi, taka, co nawala trucizną. Ja się cofam do bazy, żeby to wszystko zostawić. Ogarnę jakieś roślinki i tak dalej.
To też się cofam do bazy.
Tylko musisz, wiesz, wykombinować, co, co zrobić.
Generalnie przez moje myśli przemyka tylko i wyłącznie odpowiedź wyruchać ci starą, ale...
Jedyne, co mogę odpowiedzieć, to ustaw się w kolejce.
Ale no... Nie jestem takim prymitywem.
O kuźwa! Wielki rycerz kuźwa tutaj.
A tam wielki, co najwyżej średni. I te, pan, te w ogóle e, fragmenty robali są w ogóle do czegokolwiek potrzebne, bo mamy jedną skrzynkę całą tym zasraną i dwie kolejne, z które mają to w wkładzie.
No dlatego jej nie ruszamy.
Wszyscy rozwaleni, dobrze, frajerzy.
Hm. Cheetah. Nie ma czasu, kurde, na, na cokolwiek, na empatię, kurde, trzeba zabijać.
Bardzo dobrze.
Co to są za gówna?
Wapień. Dałem.
Kurwa, spodnie ptasznika.
Spoko.
Pewnie można rozkładać na kawałki tych, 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 tych przedmiotów takich, w sensie, że zbrojki.
Kto chce mieć smoczy miecz legendarny?
Chcę? A ile obrazy? Dzięki.
Luz. Dobra, narzędzia kowalskie mam. Wezmę, podaruję. Czita, podaruję tobie, może ci zaliczy misję. Podaruj później Damianowi, bo może jemu też zaliczy misję.
Kurwa, gdzie odłożyć wapień?
Gdzieś tutaj było.
Na dole, po prawej stronie w skrzynce tam, gdzie jesteś.
Dobra, pierdolę tutaj.
Co ty mi dałeś? Narzędzia kowalskie?
Oni kurwa spsuli, że to tak nie działa już normalnie.
Po co mi to?
Yy, a nie Chicie dawałem? Może Czita tobie przekazał. To ty daj po prostu Damianowi.
Dał mi większy pierścień zdrowia, nie wiem, na chuj mi.
Kurwa, pomyliłem tutaj niki.
No właśnie.
Podaruj, czyli to.
Co ja to przeczytałem?
I co mam z tymi narzędziami kowalskimi zrobić?
Włóż gdzieś do skrzyni najwyżej, bo już mamy ogarnięte je. Po prostu myślałem, że zaliczy wam się jakaś misja. Bo jak wcześniej graliśmy na, w początkowych odcinkach, to było tak, że jak ja zdobyłem coś do misji, to mi misję zaliczało, ale mimo że Czita był obok, to jemu nie i musiałem przesłać dany przedmiot.
No, wsadź, wsadź sobie je gdzie chcesz.
No w dupę sobie zaraz.
Ale mięsa mam od zajebania.
Ale ten, nie przerabiaj tego mięsa, bo często trzeba właśnie surowego, żeby zrobić jakąś potrawę.
Ale że nie potrzebuję.
I to by było na tyle w tym odcinku. Właściwie cały można streścić, że po prostu biegaliśmy i szukaliśmy korzeni mgły, żeby sobie dodać punkty umiejętności i dzięki temu ulepszyć swoje postacie, bądź po prostu swoje siły w walce szczególnie. Więc ten odcinek był w miarę taki, powiedzmy, że luźny, ale i tak trochę pozwiedzaliśmy. Także dzięki za oglądanie i cześć!